Proszę Państwa, no, obraz jest dosyć ponury, no ale ja nic na to nie poradzę. Trzeba sobie mówić prawdę w oczy, tak jak to wygląda. Ale prawdziwy problem to nie jest ten rok, tylko to jest rok następny. Kiedy będziemy mieli pierwszą wersję budżetu przyszłorocznego, tak na dobrą sprawę nie wiadomo, ale już wiadomo jedno, że będzie absolutnie konieczne podniesienie po pierwsze wysokości zadłużenia, wysokości długu publicznego poprzez, poprzez podniesienie wysokości deficytu budżetowego pokrywanego z obligacji, zaciągniętych pożyczek. O, druga sprawa to są podatki. No, po raz pierwszy, chociaż bardzo delikatnie, zostało zapowiedziane, no, że podat-, nowe podatki będą, ponieważ zgodnie z przepisami Konstytucji i orzeczeniami Trybunału Konstytucyjnego te nowe podatki na rok obowiązujące w roku dwa tysiące dziesiątym muszą być uchwalone do pierwszego stycznia, do trzydziestego pierwszego grudnia tego roku. No to z konieczności rząd będzie musiał wyłożyć karty gdzieś najpóźniej pod koniec września, na początku października, powiedzieć, jakie podatki wprowadza. I od razu Państwu powiem, że jedyny podatek, który mógłby zyskać, który jest racjonalny zresztą i który mógłby zyskać aprobatę społeczną, także podpis prezydenta, to jest oczywiście podatek od najwyższych wynagrodzeń, którego, że tak powiem, nieistnienie w Polsce no, jest z punktu widzenia nawet, powiedziałem, zasad obowiązujących w życiu publicznym Europy jakimś ewenementem. Sytuacja, kiedy szef banku P K O S A wyrabiający prawie milion złotych miesięcznie płaci taką samą stawkę podatkową jak emeryt otrzymujący paręset złotych emerytury, no jest czymś, co w stosunkach cywilizowanego państwa pomyśleć się nie da, a w Polsce tak to właśnie jest. To jest ta druga stawka, co prawda, natomiast to można porównać z emerytem, który ma nieco wyższą emeryturę, prawda, niż to. Otóż z tego punktu widzenia, proszę Państwa, ten podatek mógłby być wprowadzony, tylko i przeprowadzony, bo tutaj byłaby zgoda, powiedzmy, i konsensus społeczny, i zgoda prezydenta.
Dalej.
Trybunał, gdyby nawet chciał tu ingerować, to, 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 to są kwestie długich miesięcy, więc wprowadzić go od razu można. Tylko ten podatek rzeczywiście niczego nie załatwi, bo on jest w normalnych warunkach, byłby no, pewnym dodatkowym, może istotnym źródłem dochodu dla bieżących wydatków budżetowych. W tym, że tak powiem, momencie głębokiej zapaści budżetu i luki budżetowej, która jest różnie oceniana, to może za chwilę wrócimy do tego, do, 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 do oceny wysokości tej luki za moment. Otóż, a więc skończę ten wątek podatkowy, otóż ten podatek niczego nie załatwi. Będzie odpowiadało w wysokości paru procent, dosłownie paru procent potrzeb, a może nawet, może nawet mniej, bo skądinąd wiemy, że to jest kategoria podatników bardzo wprawnych w uchylaniu się od płacenia, więc to jeszcze jest problem, powiedzmy, czy oni pozwolą, żeby, żeby z nich ten podatek ściągnąć i, i, i w jakim czasie. Natomiast podatkiem, który mógłby być rzeczywiście znaczącą pomocą dla budżetu, taki podatek jest naprawdę jeden. To jest podniesienie V A T-u. Po pierwsze, w V A T trzeba, do, żeby uzyskać rzeczywiście znaczące wpływy, dwóch operacji. Po pierwsze, zrównać stawki podatkowe, te uprzywilejowane, a więc na najbardziej, że tak powiem, podstawowe produkty, które jest dzisiaj siedem procent na żywność, siedem procent czy, czy, na, czy na inne podstawowe rzeczy. Podniesienie tej stawki rzeczywiście bardzo by istotnie zwiększyło, zwiększyło wpływy. No, tylko że to oznacza, powiedziałbym, barbarzyńskie uderzenie ludzi najniżej uposażonych, w najtrudniejszej sytuacji, no bo przede wszystkim one by dotyczyły środków codziennego utrzymania, codziennej potrzeby. Druga, druga formuła, że tak powiem, uzyskania wpływu, znaczących wpływów, większych wpływów z V A T-u, to jest podniesienie ogólnej stawki V A T-owskiej o co najmniej dwa punkty. Tam się mówi o jednym punkcie, ale moim zdaniem byłoby to absolutnie niewystarczające. Trzeba by co najmniej dwa punkty podnieść. No to wtedy rzeczywiście to są bieżąco poprawia wpływy do budżetu w znaczący sposób. Czy wystarczająco?
Nie potrafiłbym Państwu dzisiaj odpowiedzieć, no bo tutaj powstaje ten dyskusyjny w tej chwili bardzo problem. Ile wynosi naprawdę luka budżetowa? Po pierwsze w tym dziś obecnym budżecie za ten rok. Jak się rysuje potrzeba w tym zakresie pokrycia tego, tego deficytu na rok przyszły. Proszę Państwa, temu, temu problemowi w znacznej mierze było poświęcone spotkanie prezydenta z byłymi ministrami finansów.